Cześć, witajcie. Tym oto sposobem zaczynamy trzysta osiemdziesiąty pierwszy odcinek naszej serii Daily Booster, w której codziennie otwieramy jeden boosterek do Magica, Pokemonów lub Yu-Gi-Oh! Dzisiaj wracamy na Ravnica, a konkretnie do Gildii Ravniki, czyli pierwszy set z Return to Return to Ravnica, więc trzeciego bloku, który na, na Ravnice był osadzony. No i cóż, nie ma na co czekać, szukamy przede wszystkim oczywiście Dual Landów, Mythic Rare'ów, w nadziei, że coś fajnego nam się potrafia. I mamy chrabąszcza, który nie raz i nie dwa mnie denerwował, jak grałem z moją żoną w Magica, czyli Iron Shell Beetle. Jak wchodzi do gry, kładziemy plus jeden, plus jeden konterek na dowolną kreaturę, niekoniecznie na niego. Mamy Wojek Bodyguard, bo Wojek potrzebuje swoich bodyguardów. A zatrzymany mamy mechanikę Mentor trzy trzy, to już jest fajnie. Nie może atakować lub blokować samotnie, to już nie fajnie. Watcher in the Mist, uwielbiam takie grafiki, to jest rodem właśnie z Innistradu. W każdym razie mamy za pięć many aż trzy cztery flying i jak wchodzi do gry Surveil dwa. Mało i niewiele robi, więc jest tylko faktycznie commonem. Dalej mamy Healer's Hawk, za jedną manę jeden jeden lifelink flying. Bardzo fajna rzecz, wydaje mi się, że to grało jak, ale akurat standardem się wtedy niespecjalnie interesowałem. Bartizan Bats, za cztery many trzy jeden flying. Za, za drogi, dopiero w piątej turze za trójkę z flyingiem to niewiele. Jeden w plecach. Za cztery many cztery trzy nasz Wild Ceratok. Ta karta ma świetny artwork. Generalnie artworki z Selsei zauważam, że są dopracowane, jeżeli chodzi o, o Ravnikę. Vernadi Shieldmate, dwa many dwa dwa Vigilance. Bez szału. Boros Locket. Zatrzymany artefakt, który jest albo, albo daje nam manę, albo poświęcamy go i dobieramy dwie karty. Skyknight Legionnaire. Kolejny bardzo ładny artwork. Bardzo fajnie uchwycone jest to, że to jest w powietrzu i tu jeszcze mm, on chyba stoi nawet na tym gryfie. No to nieźle. Zatrzymany dwa dwa Flying Haste. Jest ok. Uczciwa karta. Maniacal Rage za dwa many dodajemy plus dwa plus dwa, nie może blokować wybrany nasz stwór. Troszkę drogo, gdyby to jeszcze był jakiś instant. Mamy kolejną kartę do Selsei, Flower Flourish. I tak, albo wybieramy, że szukamy Plaina lub Foresta i kładziemy go do ręki, lub kreatury pod naszą kontrolą dostają plus dwa, plus dwa. Ok, nasz pierwszy uncommon. Naszym drugim, o, Crackling Drake, to jest podstawa. Całe talie były na tych Drake'ach budowane i na, na nim i na Enigma Drake'u. Trzecią naszą kartą, tej, tej karty z yy, tego setu nie widziałem jeszcze wcześniej, Creeping Chill, albo zapomniałem, stary już jestem. Za cztery many zadajemy trzy obrażenia w każdego przeciwnika i dostajemy trzy życia.
W normalnym playu może nie jest to za specjalne, ale przy Commanderze już brzmi ciekawie. Jak jest położone do Grave'u z biblioteki, możemy to exilować i wtedy robimy dokładnie to samo. Ok. I naszą kartą rzadką jest Ionize. Kojarzę tą nazwę, a może coś jest jeszcze warte. Za trzy many kontrujemy spell, zadaje dwa damage w kontrolera. Ale jest ta karta Counter Squall, ona się chyba nazywała, która jest chyba za dwa many z tego co pamiętam. No i uwaga, oprócz tego mamy Selseja Guildgate'a oraz Elfickiego Rycerza, czyli dużo, dużo, dużo Selsei i nasz dzielny Ionize. Ale żeby sprawiedliwości stało się zadość, było trzysta osiemdziesiąt i cyk, mamy trzysta osiemdziesiąt jeden boosterków w naszej serii. Tak wygląda zawartość naszej dzisiejszej paczuchy Guilds of Ravnica. Wszystkie te karty znajdziesz w naszym sklepie lost armory kropka p l, a jeśli odcinek Ci się spodobał, przypadł Ci do gustu, koniecznie zostaw łapkę w górę. Ja natomiast się z Tobą żegnam, drogi widzu, i do zobaczenia już jutro w kolejnym Daily Boosterze. Cześć, trzymajcie się.